Witam i zapraszam do zaczarowanego operowego świata Alicji.
To jest chyba pierwszy w historii polskiego teatru monodram operowy.
To jest one woman show i e, daje mi jakieś spełnienie w całym moim poczuciu humoru i dystansu e, do swojego zawodu. Krocze delicja. Nie, nie, i tu skojarzenia prowadzą nas na manowce. Krocze to krzyż, tu rozumiany jako cierpienie.
Ten tekst potrzebował odważnej artystki. Arty, artystki, która nie boi się przełamywać tabu, która przekracza pewne granice. Alicja Wegorzewska nie tylko śpiewa, ale na bieżąco komentuje to, co robi na scenie. Komentuje to, o czym zaśpiewała, albo to, co za chwilkę zaśpiewa.
Ja tłumaczę, dlaczego śpiewaczka jest często kiepską aktorką, dlaczego mezzosoprany przebierają się za mężczyzn, dlaczego libretta są z reguły pasztetami o niczym.
To jest między innymi taki cel, żeby przybliżyć to ludziom, którzy podobnie jak ja rzadko odwiedzają operę, żeby ich zachęcić do tego, że opera nie jest taka straszna i że może być zabawnie.
Długo myślałam, że trawiata ma coś wspólnego z trawieniem. Zaraz na początku tam jedzą kolację i te późniejsze perypetie i zgon myślałam, że są wynikiem jakiejś niestrawności.
Jeżeli nawet nie rozumiemy słów, to to, co się dzieje w warstwie muzycznej, w warstwie wizualnej, może być równie interesujące jak warstwa fabularna, a fabułę można sobie przeczytać w programie.
Dla mnie opera również była niezrozumiała. Opowiem Państwu o moim pierwszym razie.
Kobieta kurtyna w pewnym sensie to był ten cały pomysł. Kurtyna, która jest pusta i tam jest tabliczka do wynajęcia, for rent. I dopiero na przedstawieniu widz się zorientuje, co tam jest właśnie na tej pustej kurtynie, jakie elementy scenografii, jakie kawałki oper tam się pojawią. No także to jest taka właściwie w pewnym sensie zachęta do tego, żeby wejść pod spódniczkę pani Alicji.
Dzięki Bitwie na głosy wyszło tak, że mogłam zapromować sw- swoje dzieło, swój monodram jako aktorka, śpiewaczka, jednocześnie producent, także bardzo się z tego cieszę.
Chcę, żeby ludzie, którzy na to przyjdą, złapali operowego bakcyla, żeby się zarazili i żeby zaczęli przychodzić do opery.
Nie przychodzicie przecież tylko do opery, żeby się wsłuchiwać w słowa. Głos, muzyka, to jest to.